Dzień dobry. Dzisiaj ultralight w centrum miasta. Zobaczymy. Jedziemy za okoniem. Miłego oglądania. Spróbujemy tutaj tak przy samym dnie, bo widzę, nie ma za dużo wody. Coś te rybki nie chcą kąsać. No ale zobaczymy. Ach, już myślałem, że coś się dzieje, a to patyk. <laughs> Ale gdzie patyki, tam wyniki. No, zobaczymy. Na razie. O, elegancko słoneczko wyszło. Dzisiaj będzie całkiem ładna pogoda. Wymienimy może na coś innego. Na jakąś gumkę wymienimy. A zaraz tutaj zobaczymy, co my tu mamy. Tutaj mamy takie gumki.
Tutaj może na tą tantę spróbujemy. Może coś na tantę będzie. No, tu mam ciężką główkę, także trochę nam się rzuty wydłużą. Będziemy musieli bardziej pracować tą przynętą, nadawać jej jakąś animację, żeby skusić tą rybę, jak będzie. No, pytanie jest, czy ona tutaj jest, bo to jednak jest taki staw w centrum miasta. Trawka. Musimy się wstrzelić tutaj z tą przynętą, na co tutaj ryby biorą. Bo tak, na błystkę srebrną z czerwonymi kropkami nie biorą. Przynajmniej dzisiaj. Próbujemy teraz na tamtę, taką ciemną brązową. I też tutaj nic się nie dzieje. Bo tu mamy jeszcze takiego, to na to to wymienimy. To ja nie mogę oddawać dużych rzutów, długich rzutów, bo mam gałęzie nad sobą. A jeszcze stoję w wodzie na granicy wlania się wody do gumowca. No, tak nie wiem, czy zaczepiłem o coś, czy było jakieś branie.
Dobry. Jakieś ruchy są? Nic. Już próbuję różne metody, i z podbicia, i z opadu, i tak, i tak. Jak na razie bez efektów. No ale trzeba próbować, trzeba próbować. Jakieś oczkowanie na wodzie jest. Coś tam pływa na pewno, ale co? To się musimy przekonać, jakby się udało nam coś chwycić. Tutaj jest takie miejsce trochę pozarastane, trochę nie. Zobaczymy tutaj w tym miejscu. Ach, był szczupaczek, ale się spiął. Powtórzymy. Ciekawe, czy się ten szczupak ukuł, czy nie.
O, teraz wydmuchują piasek dookoła piaskownicy. Hałas taki. No już chyba nie powtórzy ten szczupak. Ale wiemy, że jak się zacznie sezon na szczupaka, to przynajmniej jedna sztuka tutaj jest. Jeżeli tego nikt nie skusuje wcześniej. Spróbujemy jeszcze obrzucić te trzcinki tutaj z boku w tą stronę. Tego brania szczupaka, co było, ale się spiął i to może nawet dobrze, bo ani nie mam stalki, ani niczego. To na bank by odgryzł, a po co ma pływać z tą gumką. Tutaj dosyć ciężkie warunki, bo i tak te konary wiszą tutaj nad tym. Jest to dosyć nisko. Ach, zobaczymy. Szkoda tego szczupaka.